Hej, z tej strony Dealer i wracamy z Minecraft Ferajną na kanale w formie odcinków, ponieważ jakiś czas, chyba już tych odcinków nie było, wszyscy pogubiłem się, szczerze mówiąc, e, bo ostatnio było więcej streamów, bardziej szedłem w streamy, bardziej miałem na to ochotę, ale wracamy również z odcinkami. Jest u mnie w ogóle tak, tak w ogóle Marcin, M W K, na pewno go kojarzycie, gra na Ferajnie, on, on mieszka tam, jest to mój sąsiad i jest u mnie gościem, Marcin, wejdź, pokaż się, jest, prawdziwy Marcin, więc słuchajcie.
Cześć.
Widzowie, możecie napisać, co możemy nagrać z okazji tego, że jesteśmy obok siebie, tutaj wiecie, w realu, przyjadą do mnie na wakacje.
Siema.
My mamy swoje pomysły, ale jesteśmy też otwarci na wasze, więc zapraszam do komentarzy.
Piszcie komentarze.
Dokładnie tak, więc e, Marcin, będę potrzebować two, potem twojej mocy, pomocy, potem, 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 dobra, okej.
Dobra, okej.
Dlatego, że słuchajcie, dzisiaj ludziska w odcinku Minecraft Ferajna będziemy e, zajmować się farmą owiec, ale już jakby podstawę mam zrobione, bo zrobione na live'ie razem z Jakimodzianką, ogarnęliśmy sobie. E, I teraz będziemy robić najfajniejsze, czyli będziemy kolorować te owce i próbować je ogarnąć. To będzie ciężkie, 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 ponieważ te owce są kompletnie nieposłuszne. Ale sami się przekonacie za chwilę. Więc e, czy już mówię łapce w górę? Chyba nie. E, Ale dobra, ostatnio na Snapchacie zrobiliśmy takie coś, że zrobiliśmy głosowanie, jak powinna wyglądać moja piwnica w Ferajnie. Wiem, że to brzmi trochę głupio, ale w sumie pomysł był spoko, dlatego że wy wybraliście, że piwnica będzie wyglądała tak, w ten sposób, tak, bo wcześniej były tutaj takie drzwi, ja jeszcze tego nie dokończyłem. E, mało mi zostało w sobie tutaj itemów, no ale dobra, posłuchajcie. Wyglądała piwnica tak, w ten sposób i to było dosyć brzydkie, tak przynajmniej mi się wydawało i tak samo okazało się, że wam się wydaje. E, I to jest całkiem, całkiem ładne, jeszcze oczywiście nie jest skończone i tak dalej, sufit nie jest zrobiony, możecie też pisać w komentarzach, z czego zrobić sufit, z jakiego bloku. Mi będzie bardzo miło, że napiszesz, bo ja czytam komentarze i chcę robić tę serię razem z wami. Zawsze to podkreślałem, że ta seria jest nasza wspólna. Więc tutaj pewnie się zastanawiacie, jeśli nie oglądaliście live'ów, co jest w tej skrzyni, co jest takiego niezwykłego, że tu jest wszędzie złoto, jakieś mapy, e, aż koks, taki, to nie, to nie jest refill. Słuchajcie, to jest koks jabłko, to nie jest, to nie jest jakiś żart, to jest poważna sprawa, to odwrócę, żeby było jeszcze fajniejsze. Nie wiem. E, I słuchajcie, co to jest w środku? Tu w środku oczywiście coś mi zniknęło. Coś mi zniknęło. Chwila, tutaj było zapełnione wszystko. To podejrzane delikatnie. Ktoś musiał mi coś ukraść. To był Darkness. Nie wiem czemu. No Łukasz, czasem tak masz, że jak coś ci zniknie na ferajnie, to pierwsza myśl, czy to był Darkness?
No.
Naprawdę. Ale serio, dlatego, że Darkness chciał mi wykraść mapy. I to jest naprawdę już teraz bez żartów strasznie chamskie. Ale dobra, tutaj są nasze itemy z wypraw, których nie, chyba brakuje, ale jeszcze się upewnię na live, zobaczę sobie w zapisie. No tak, dlatego, że pomyślałem, że w sumie spoko były te wyprawy, fajnie będzie jakąś pamiątkę do jednego miejsca zebrać, oczywiście będę wykorzystywać te itemy, ale póki co leżą w jednej wielkiej skrzyni epickiej, a tutaj wreszcie skrzynek po prostu jest bałagan, wszędzie jest harmider, lepiej nie zaglądać, w ogóle moja zbroja się powoli już niszczy, będę musiał ją nareperować wkrótce. E, można zrobić to teraz? Czy mogę zrobić to w ten sposób, że Położę to i tutaj diamenty dam. Tak, to tak działa. Okej, więc to się nic nie zepsuje, a w sumie będę mieć jak nowa klata. Niestety, że masz trzy diamenty na to, nie wiem, czy to się nam opłacało w sumie. Może lepiej o tym mi nie piszcie w komentarzach, lepiej o tym nie piszcie, lepiej się skupmy na tych rzeczach poprzednich, bo nie chcę wiedzieć, jak bardzo schrzaniłem, wydałem sobie trzy diamenty na to. Ale dobra, jest noc, trzeba będzie lecieć spać. Niestety sypialni nadal nic się nie zmieniło, w tym akurat magazyn troszeczkę polepszył się stan, ale no sypialnia niestety, mm, no sypialnia nadal... Sypialnia moja nie ma łóżka! Co się stało z moim łóżkiem w sypialni? Ej, serio? Co się stało? W ogóle te shadery są spoczko. Bardzo ładne. Tam jest dużo krówek. E, a dobra, okej, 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 skupmy się. Gdzie jest moje łóżko? Kto mi zabrał łóżko? Kto mi zabrał rzeczy z mojej skrzynki i łóżko? To wszystko brzmi jak Doknes. W sensie ja nie chcę kogoś go oskarżać, tak wiecie, z góry, no nie? Ale kto by kradł? Na ferajnie inny. Na pewno nie M W K. Albo no właśnie, M W K. No Tricus raczej też by nie kradł. Nie wiem, no. <laughs> Pasuje do profilu, więc przepraszam bardzo, że to nie jest Doknes, ale coś mi się wydaje, że to mógł być. Zaraz, słuchajcie, tutaj zasnę w tym miejscu, dlatego, że tu nie ma żadnych potworów, tutaj bez problemu zaśniemy, plus jest blisko, więc nie chcę mi się łazić do góry znowu. Okej, nie chcę pamiętać na odcinkach, bo chcę, żeby te odcinki były fajne. Dobra, więc lecimy dalej. E, co teraz? Nasza farma oczywiście, jak widzicie, jest w stanie takim, jakim jest. W sumie nigdy mi się nie, nie chcę tego nareperować, to w sumie zrobimy to teraz, wiecie? Przepraszam bardzo, że to zrobię teraz, ale serio, to jest rzecz, której unikam jak ognia. Nie chcę mi się tej farmy ruszać, bo ona jest tak w samym miejscu ustawiona. Każdy, kto tutaj przychodzi, to mi tą farmę niszczy. Ja też tą farmę niszczę. Po prostu ta farma jest pośrodku przejścia, ja ją przeniosę. A jeszcze nie wiem do końca gdzie i nie, to nie jest problem, gdzie przenieść tą farmę. Problem jest to, co zrobić w tym miejscu, gdzie była ta farma. Więc e, to również możecie sobie pisać w komentarzach, czemu to nie rośnie. Tutaj jest... Aha, bo wody nie ma. Bo wody nie ma, okej. Nie ma wody. A to w ogóle nie ma wody? Ej, w ogóle nie ma wody. Aha, dobra, bo... O Jezu, tutaj się... Okej, to wiecie co, po prostu tę farmę zlikwidujemy. To jest chyba lepszy pomysł, bo słuchajcie, niestety, ale jeśli jeszcze nie zorientowaliście, to jest po prostu nasz magazyn. Tutaj ten magazyn troszkę urósł do góry i w tą stronę farmy i właściwie tej farmy tutaj nie może być, więc coś tu musimy wymyślić, co postawić. Czekajcie, bo się znowu zbagowałem. W każdym odcinku muszę tak zbagować. Ach, ile jeszcze? O, oh shit, nie. Nie, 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 co się stało? Musimy stąd wyjść. Jeszcze zabudowałem tam sobie skrzynkę, brawo, nie miałem co zrobić, okej. Jest, jest okej. Nie wiem w sumie co z tym też zrobić, więc na razie to zostawię. I słuchajcie, chciałem zobaczyć, um, jak się ma sprawa z owcami, ponieważ owce, słuchajcie, będziemy hodować w bardzo fajnym miejscu. Otóż jak schodzimy, tym głównym jakby zejściem, przynajmniej tym pierwszym, który zrobiliśmy, tam to jest tyle najwygodniejsze, ale już jak mówimy o tym zejściu głównym, pierwszym, pierwotnym, oryginalnym, to słuchajcie, jak się tutaj schodzi i schodzicie tutaj, au, no i ja potem się dziwię, dlaczego mi zbroja się niszczy, bo spadam sobie tak specjalnie, to tutaj chcę zrobić po prostu farmę owiec. To wszystko jest przygotowane, owce są już rozdzielone, przynajmniej po jednej połówce. Tutaj jeszcze ich nie ma i właśnie tym będziemy się zaraz zajmować. Musimy w jakiś magiczny sposób przetransportować te wszystkie owce Na wszystkie miejsca w zagrodzie, po prostu. Jeszcze ściany nie są do końca skończone, sufit jeszcze nie jest zaczęty, ale spokojnie, jeszcze to ogarniemy. Ten most również będziemy zmieniać mocno, ponieważ ten most jest strasznie brzydki z tej strony, jak się patrzy, to spójrzcie sami, patrzcie na to. To jest strasznie brzydkie, takie proste coś, to wszystko będzie takie zagięte. Nie wiem, ten most wysyłał, co?
Mogę się napić?
No?
Tak? Dobra.
No. To jest dobry gość. Nic nie ruszy nawet bez mojej wiedzy, jaki miły. <laughs> Co to było? Co to było? Mogę się napić? Dobra, nie wiem. E, nie, spoko, spoko. To możesz, tak. E, czekajcie, musimy powiedzieć, ile kolorów wełny. Zaraz Marcin, zaraz będę potrzebował twojej pomocy. Więc sekundka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba tyle. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, pięć. Dziesięć kolorów wełny, Marcin. Na tyle mam miejsca. Musimy wybrać, jakie kolory chcę mieć, wiesz? Na pewno biały i czarny, nie?
A do czego? No tak, czerwony. A co, do czego ci te kolory wełny?
No będę chciał robić jakieś pomniki, wiesz, w przyszłości. Po prostu pomniki będę chciał robić i muszę zaplanować, jaki kolor wełny tutaj ustawić, więc słuchaj, ty Marcin myśl, ja tutaj sobie ogarnę owce, dobra, żeby one jakoś przeszły w magiczny sposób do reszty zagródek.
Hmm? No.
E, tego mi nie starczy nawet, o nie, o nie. Kurde, <laughs> niedobrze. Czekajcie, to rozwalę tak i zrobię coś takiego. Wiem, że to źle wygląda i tak dalej, ale po prostu to jest tylko po to, żeby przetransportować te owce, ok? Więc proszę tutaj bez hejtów żadnych. Więc owiece, um, będę was więcej potrzebować chyba. Was tutaj rozmnożę w ogóle. Te, was rozmnożę. Tutaj owce jakieś przetransportuję. Też, okej. I jakieś owce przyjdą tutaj. Także w każdej zagrodzie tam zostały jeszcze. I płotki muszę tutaj jeszcze. Więc no jedna owca to nie, jedna owca to za mało. Owce. Chodźcie, posłuchajcie się mnie. Choćby raz. Nie, ja mówiłem, ja mówiłem na początku odcinka, one są uparte, one są ciężkie do ogarnięcia, one są nieposłuszne po prostu. O, te idą lolity. Więc chodźcie lolitki, idziemy tutaj. Idziemy tutaj lolity. Dobrze, wow, jakie posłuszne nagle, ej, ej! I chyba za dużo idzie nawet. Dobra, nie wiem, czy za dużo, czy nie. Jakie zamkniemy tutaj, więc jakoś je wypchniemy i zamkniemy. Idealnie. Dobra, rozłożymy je teraz. Nie, nie możemy chyba. Możemy czy nie? Nie wiem sam w sumie. Nieważne. Te, te lolity musimy schować. Te lolity musimy schować tutaj, więc yy, was zamykam. Okidoki. I tutaj też będę musiał to wszystko zamknąć, więc tu was jest za dużo, a wydaje mi się, że tam jest za mało, więc sio. Dobrze. Okej, jest chyba git. Nie wiem, nie, naprawdę nie wiem, mnie nie pytajcie, jest strasznie, strasznie wielki bałagan. E, ja się trochę nie wyspałem, więc w sumie, w sumie to dochodzi do tego jeszcze to. E, okej, więc jest git. Tutaj są owce, tu są owce, tu są owce i jeszcze owce mam po drugiej stronie, więc sukces za nami pierwszy. Teraz czas na kolejne sukcesy. Rozmnóżmy je, proszę, no dajcie się rozmnożyć, nie chcecie. No ale jesteście, dobra. To was rozmnożymy, was też rozmnożymy. Co tam rozmnożymy, to rozmnożymy po prostu. I w sumie, o nie, to jest jedna owca, to że tu musimy ją przetransportować. Jakąś jedną owcę choćby tutaj. Tutaj, proszę, proszę, owiec, o jedna, to nie jest jedna, to jest dużo owiec. Sios przejścia.
Owce, dajcie przejście. O, nie, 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 nie. Kurde, pochodnia mi się robi. Sio. Owiece, owiece. O, nie. Dobrze jest. Ogarnięte, więc tak. W każdej zagrodzie mamy po jednej owcy co najmniej, znaczy po dwóch owcach co najmniej, w sumie po trzech nawet. Tutaj te owce przeniesiemy jeszcze wszędzie. Nie wiem, czy się uda na odcinku, raczej nie, dlatego że te owce się strasznie, strasznie wolno rozmnaża, niestety. Mimo że ten tick time jest zmieniony na hardkorowy totalnie na ferajnie, no to jednak nadal to jest wolne. Ta owca niestety musi zginąć, bo była nieprzyporządkowana, już nie wiedziałem, gdzie ją dać, więc przepraszam bardzo, to brutalne, ja wiem, ale proszę bez agresji w komentarzach. A więc wszystko zebraliśmy, więc jest git, to jest najważniejsze. Mamy owce po tej stronie. Teraz zostaje nam tylko i wyłącznie owce jakimś magicznym sposobem rozmnożyć, żeby było ich więcej i przenieść wszędzie, ale teraz zajmiemy się barwnikami. Więc Marcin, czy masz jakikolwiek coś w głowie?
Idę.
Bo ja tak, chciałbym zrobić zielony na pewno, jasny, bo jest ładny.
No.
Okej, więc czekaj Marcin, czy tak, żebyś był widoczny w kamerce? O, o, jesteś, jest Marcin. O, siemanko.
Elo.
Więc tak, a, no jakie kolory wełny? Jasny zielony, żółty, czerwony, nie?
Czerwony, żółty, niebieski się na pewno przyda, stary.
Dobra, to ogarniam to, stary, ogarniam to.
A masz barwniki, czy nie?
E, no właśnie, będziemy robić barwniki teraz, wiesz? Znaczy ja, ja ma, ma, ha, część mam barwników, trzeba trzeba skraftować.
A. Ej, wiesz, że ja nie wiem, z czego się robi niebieski barw... A, z lapis lazuli, okej.
E, z lapisu, to jest lapis po prostu, to jest w miarę, w miarę proste.
<laughs> Dobra, nieważne, nieważne, zamuliłem, zamuliłem.
E, tak, dobra, więc tak, zielone przyda się.
No, zielone tak.
Żółte też.
Tak.
Okej. Czerwony też się przyda. Na pewno.
Bur- z buraków się robi czerwony? A nie z kwiatków?
Tak, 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 tak. Z tego też.
O, wow!
Z tego też. Bang!
Uj, ile nowych, kurde, nowości w Minecraft!
No właśnie, no właśnie.
O!
Dobra, co jeszcze, co jeszcze? Więc tak, zielony nam posłuży do jasno-zielonego również. E, lapis, lapis, lapis. Gdzie jest lapis? O, ale tylko jeden, to jest za mało.
Masz jeden. Chcesz lapis wię...
O, patrz, mam tutaj jeszcze ten.
Masz fioletowy jeszcze i różowy.
Takie mam jeszcze bajery, ja nawet nie wiedziałem, zapomniałem o tym.
Wow!
Bo ja miałem pierwszy, czego zrobiłem na Ferajnie, to była moja farma owiec brzydka. A teraz robię fajną, teraz robię ładną.
Jak na Versusie.
Jak na Versusie, tak, owce, owce forever.
Też pierwsze owce były. <laughs>
Mm-hmm. Nie, owce są super stare, bo można się budować, masz, no, spoko są. A, dobra, to się przyda do szarego, gdybyśmy chcieli, ale nie wiem, czy ze szarą. W sumie. No aż dziewięć, aż dziewięć, no właśnie, ale nie wiem, chcę tak najlepiej zrobić tak jak najszerzej, wiesz, żeby mu zrobić dużo różnych rzeczy.
Znaczy zależy, co będziesz budować. Aha, okej. Żeby po prostu było dużo tych, dużo kolorów, nie?
Tak, dużo różnych rzeczy, tak.
R- różnorodnych.
Więc tak, na pewno będzie trzeba przepalić ją, tego kaktusa.
No, kaktusa tak.
A, tego, to, to wywalę, tutaj kaktusik przypali. I tak, będziemy mieli jasny zielony i zwykły zielony, to jest spoko. I każdego muszę mieć po minimum dwa stare, czyli mam problem z lapisem.
A chcesz lapis?
A właśnie nie wiem, czy by się nie przydał trochę.
To czekaj.
<laughs> O, te idzie na komputer, dobra, to Marcin pożyczy lapis. A nie, mam, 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 nieważne, nieważne, nie trzeba. E, a czy jak chcesz, to możesz wbić, to będzie śmieszne w sumie.
To wbijam.
<laughs> Dobra, to jest najdziwniejszy odcinek, jaki kręciłem w życiu chyba, ale spoko, mi się to podoba. E, więc tak, jasno-zielony, znaczy jasno-niebieski zrobię, bo też jest spoko, a to wystarczy tyle. Um, jakie jeszcze owce? O, masz może barwnik squidów?
Squidów?
No, ten czarny.
Mam chyba czarną wełnę.
Mm, a, to nie, to, to nie, o to proszę, czarną to też chyba mam, a nie mam barwnika squidów. E, Okej, więc szkoda, chyba że zaraz wyjdziemy po squidy, to jest też opcja. E, póki co jednak, tutaj nam się barwnik przypalił, więc spoko, loko, foko.
To ja idę do ciebie.
E, dobra, dobra.
Chcesz tam lapis?
Lapis? Nie, nie chcę lapisu, nie trzeba, dziękuję. E, zrobię jeszcze jedną różową w sumie, okej, bo trzeba po dwa do każdego barwnika. I spoko, raz, no jest tak, po kolei, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Ej, to mam wszystkie kolory stary już chyba. A to nie chcę, który, z którymś muszę rezygnować. Teraz zrezygnuję z...
A ile, a ile potrzebujesz kolorów?
Uh, dziesięć kolorów muszę mieć, wiesz?
Dziesięć?
dziesięć, jest problem, to jest sobie mało tych kolorów, dziesięć, wiesz? Uh, chyba zrobię zamiast ciemnej, zamiast... Zrobię jasno-zielone owce po prostu zamiast ciemnozielonych, wiesz?
Mhm.
Zrobię ciemne, bo ja lubię takie jaskrawe, ładne kolory wełny te nowe. Więc tak, mamy już ich dziesięć, dziewięć, dziewięć, bo jeszcze będzie biały. E, te białe są owce, więc to nie trzeba barwnika mieć, ale no to możemy zrobić sobie, więc ha, mamy biały barwnik, e, więc mam dziesięć, teoretycznie mam dziesięć, stary, ale nie wiem, czy nie chcę pomarańczowego zamiast tego.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Na dole czy na górze?
Wiesz, co jest na górze u siebie?
Okej.
Znaczy, na górze, na górze, w sensie na górze...
W domku.
Tak.
No. To właśnie tu idę.
Tak. Dobra, idę stary już na dół, więc po co?
No nie wiem, tak o przyszedłem.
Okej. Okay. Nie mogę czytać Marcina na nagraniu, ale on... No, przyszedł Marcin, tak, więc idziemy razem. W przygodę.
Przygodę, dokładnie.
Dobra, ale to jest dziwne strasznie.
<laughs> Jeszcze takiego...
Siedzi na kanapie. Jeszcze zrobię... Dobra, pokażę. Nie, jest bałagan, ale pokażę. Siedzi tam na kanapie. Gra w tego Minecrafta. Gra w tego Minecrafta, dobra. Cześć, już wróciłem. Już jestem. E, gramy dalej. On jest ciemnia się, niedobrze, niedobrze.
To może idźmy spać.
E, dobra, to idziemy spać jeszcze. Szybka zmiana planów. Idziemy spać, to ja idę do siebie, ty leć tam do siebie.
Lecę.
Albo ewentualnie na chwilę wyjdziesz, jeżeli to będzie długo trwało.
O, no to wychodzę po prostu od razu.
Dobra, to cześć Marcin. Do zobaczenia.
Hej. Hej.
Do zobaczenia w Minecrafcie.
<laughs> Minecraft.
Dobra, śpię! I lecimy farbować owiece. Albo w sumie nie tylko farbować, bo stary jeszcze muszę je uporządkować, to jest najgorsze.
Jak uporządkować?
Tego... Mm, no bo trzeba je przepchać do oddzielnych zagród, wiesz? I to jest problem.
Ojej, to będzie problem. No, to może trochę zająć.
Tak, to jest dziwne. I chyba wiem, jak nazwę ten filmik.
Jak?
Najdziwniejszy filmik z Minecraft, jaki robiłem. Bo jest dziwnie. <laughs> Gadałem z nim, tutaj jest. Okej, dobra. Po prostu jest dziwnie, ale spoko. E, zjem sobie tylko pork chopa, pozwólcie i zasuwam na dół. Ech, dobra.
Już zasnąłeś?
Nie, ja już dawno zasnąłem, stary. Proszę cię, myślisz, że to ten... Dobra. E, więc wiecie co, ja wyłączę shadery na chwilę, okej, i będzie lepiej. Wiesz, to brzydzi wygląda, ale lepiej ogarnie się wszystko. Więc tak, Marcin, to jak coś, wiesz gdzie ja jestem?
No.
A, wiesz gdzie jest most taki, który łączy...
Tak, widzę, widzę, jestem za tobą.
Zejść na dół. O, dobra, patrz, tu mam owce lolitki, tutaj, w tym miejscu.
Wow, stary, ile...
Tak, tylko one są wszystkie białe póki co i trzeba je przefarbować i jest problem, stary, że trzeba jeszcze przetransportować je tutaj, do reszty tych boksów.
Mhm.
E, masz może łopatę?
Mam, ironową.
Dobra, ja nie wiem, czy się patrzeć tutaj na ciebie, tutaj do kamerki do widzów, czy do ciebie z tyłu.
<laughs> Patrz się w Patrz się w Minecraft.
Jestem otoczony M W ką. Dobra.
Wrzuciłem ci tą łopatę.
Nie wiem, nie, ja nie mam pełny ekwipunek i tak, to ty będziesz kopać najwyżej, stary. Zobacz, chodzi o to, że trzeba troszkę tych owiec, gdzie ich jest za dużo, tu jest ich za dużo. Okej, okay, trzeba je, stary, jakoś, o nie, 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 nie tak, nie mogę tak zrobić. Jakoś trzeba je, stary, zrobić tor, żeby je przetransportować tutaj. Trochę, połowę, wiesz co chodzi? Dobra, więc e, tego nie postawię tutaj, to tak zrobię. I zobacz, Marcin, schowaj się ze mną tutaj, schowaj się w środku ze mną. Okej, i zobacz, teraz one nie przejdą i trzeba tutaj zrobić dziurkę. Otworzysz je?
Ale, aha, że tutaj?
Mhm, no, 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 otworzysz je? Żeby one przeszły.
Okej.
Okej, i teraz one... One się teraz nie słuchają, bo je rozmoży... A nie słuchają się, dobrze. Ale ja chyba mam za ciasno, wiesz, trochę. A nie, dobra, idą, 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 pchają się, pchają, pchają się, mam pszenicę, mam.
No masz, Boże, masz.
One, stary...
Na shifcie spróbuj.
One są średnio... To działa? Pomaga?
No.
One są średnio posłuszne trochę, wiesz?
<laughs> One mają w ogóle...
One mają zeza!
Ej, nie, bo to może jeden to jest za dużo, czekaj.
Jak jeden.
No jeden, jedno przejście, albo ja je powyrzucę.
No weź tam je troszkę tam rozepchaj jeszcze.
Y.
Dobrze, Marcin, Marcin pcha owce, ja tutaj rozwalę przejście.
Powinny iść, Karol. Karol, powinny iść.
Co? Co?
Powinny już iść.
No to chodźcie, owiece. Lolitki! Lolitki! Ej, czemu się nie słuchają? Co za lolity? Dobra, i, i... O, idzie.
O, jest, jest jedna.
Znaczy nie wiem, czy to za mną idzie, czy tak randomowo.
Wow.
Ej, ona idzie idealnie do boksa, patrz.
No widzę, widzę.
Przeszła tutaj sobie, wbiła.
Ja rozwaliłem stary ten.
O, to jeszcze jedna.
Czekaj, może będzie teraz więcej. Ja
O, dobrze.
No!
Ej, nie, przestały.
E.
Co jest z nimi? Czemu one...
One się boją, bo ja tu jestem. Ja idę tutaj.
Nie płosz, dobra, schowaj się, stary, udawaj owce. Nie dosłownie.
A, okej. <laughs>
E, dobra, e, tak, stary, one się nie słuchają. Trzeba je po prostu... Mogę, mogę wziąć lasso. O, one idą, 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 idą do ciebie, idą, patrz, idą do ciebie. O, jeszcze, przesuwamy więcej, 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 stary.
Cześć.
Musi być ich sześć tutaj. Okej, albo więcej nawet, może być ich sześć. O, idą.
No w jednym już tutaj boksie jest, są trzy.
Ej, jakie posłuszne nagle są. To, stary, trzeba teraz tych, je po boksach porozstawiać, bo ich ja...
Dobra, to jest w jednym boksie jest już ich pięć, jeszcze jedna tylko.
Dobra, okej, okay, idzie ta jedna. Ech, ech, widzisz, jak idzie?
No.
Dobra, okej, przesunąłem oste...
Masz płotki, bo ja nie mam.
Tak, mam płotki, zaraz je zamykam. Czekaj, tylko, okej, to mogą, mogą wyjść, możesz wyjść, owce, wyjdźcie sobie, spoko. Spoko, możesz wyjść, ale zdecyduj się.
Ej, tam są już, jest ich Sześć, już siedem.
Dobra, dobra, to spoko, to wystarczy. To jest spoko, tylko ta jeszcze jedna tutaj transportuję ją, dobra? Bo jej po prostu się łatwo przesuwa, to nie, nie trzeba żadnym, żadną pszenicą, dobra.
No.
Tylko rozstawmy je po raz po każdym boksie, żeby były, wiesz? To to zamknę.
Mhm.
A teraz muszę je wypchać stąd. O Jezu, posuwanie owiec jest tak męczące. Więc e, idzie tutaj jedna. Dobra, jedna jest. Teraz druga, bo to jest najdziwniejsza rzecz w starym Minecrafcie jeszcze, jaką mogliśmy robić.
Posu- <laughs> Przesuwamy owce, stary.
Tak.
To jest dziwne.
Dobra, Marcin, wyjdź stary i zamkniemy je. Wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd. Okej. I zamykamy je, dobrze. I teraz jeszcze jedną owcę trzeba przesunąć na, do tego boksa. Eee, nie sądziłem, że zrobię to na odcinku, naprawdę.
Dajesz. O, pyk, jest.
Okej, i jest. Wszędzie jest dobrze. To po prostu musimy teraz stąd zwiać.
No.
Cześć, stój, okładę i zwiewamy, żeby one tylko nie wyszły.
Yy... O, pyk.
Żeby one nie wyszły tylko.
Super. I co, będziesz się kolorował teraz?
Ok. Tak, teraz je kolorujemy. Tylko trzeba teraz rozwalić, stary. To rozwalisz ten dirt? Masz łopatę chyba.
Mhm.
Dobra, to ty rozwal dirta. Ja jeszcze do jednego boksa trzeba przetransportować je, wiesz?
No.
Do jednego boksa, jeden, jedno miejsce brakuje. I jest git, więc rozwalam.
Ej, stary, yy, a ja mam lapis lazuli, tak coś.
Dwie owce siostąd. Ja mam, stary, wszystko spokojnie, ja wszystko mam, jestem przygotowany.
Git, Boże.
To jest profesjonalny odcinek Minecraft, totalnie. Nawet nie wiem, czy cię słychać, to jest głupie, bo to brzmi trochę jak gada sam z sobą.
No, w sumie, no, ja jestem daleko.
A... Po prostu cicho muzyka będzie w tle.
<laughs>
I będzie słychać, dobra. Eee, więc kill off. Przeklęty, kopię diamenty. Rozwalam po kolei.
A ja mam zenchantowany.
Dobra, to jestem pod wrażeniem, Marcin. Więc tak, żółte, żółte.
Dzięki.
<clears throat> Nie mogę tego robić, stary, one są nieposłuszne. Dobra, chodźcie owiece. O, dobrze, żółte owce. Tutaj będą pomarańczowe dwie.
A to ty robisz kolory, kolory tęczy?
Pomarańczowe. W sumie nie wiem, tak trochę...
Dawaj zrób czerwony, dawaj.
Właśnie czerwone, tak, czerwone. Teraz jakie?
Teraz
Dobre pytanie, nie? Teraz jest problem.
fioletowy, różowy?
A, o właśnie, fioletowy, potem różowy.
No, no, no.
Fioletowy. Ale nie wiem, czy ja chcę różowe, stary.
Ale to jak już robisz wszystkie kolory.
Ale za mało tego miejsca będzie, czekaj chwilę, więc fioletowe, spoko. Teraz może będą cyan. O, te są ładne strasznie.
No, w sumie tak. A
I tutaj z drugiej strony tam tak, zielone. A to nie, będzie mało kolorów chyba. Czekaj, jest tak. Mam jeszcze zielone, jasno-zielone, jasno-niebieskie, różowe, ciemno-niebieskie i ciemnozielone. A jeszcze białe chcę, dobra, więc bez ciemnozielonej, bo ciemnozielone i tak są brzydkie.
no to w sumie starczy ci miejsc.
Jest spoko, tak. Tylko będzie trzeba owce wybić, wiesz? Żeby wszędzie były po dwie owce M W K. Zabijemy je, tak?
No dobra, to ja...
Tylko stary, uważaj, żeby były te dwie owce, okej? Żebyś nie zabił ich za dużo. Kurde, dobra. O...
Dobra, pyk.
Zabij ich, stary, bo ja mam takie coś, że szerokie ostrze i biję za dużo owiec. Jedną, no jedną. Okej, już nie tykaj, nie tykaj, nie tykaj.
Są po dwie. Nie, tutaj są cztery.
O... Nie, źle pokolorowałem. Chyba nie, dobrze pokolorowałem.
Ja tam te białe.
Dobra, to tam możesz powybijać.
Nie, dyk nie.
Spoko, elegancko. Zaraz je rozmnożymy, wszystko będzie git, tylko jeszcze owco, chodź tutaj. Owco. Ech. O, jest jedna. Teraz będzie ciemna, załóżmy. Teraz będzie tak znikąd trochę, ale różowa. Eee, jaki kolor został? Jeszcze jasna zieleń. O, jasna zieleń, bardzo ładny kolorek. I białe, bo białe też są potrzebne. Więc słuchajcie, wiecie co? Zmiana troszkę planów. Ja tą farmę owiec jeszcze rozbuduję w przyszłości. Ona będzie jeszcze większa, żeby było tych kolorów więcej.
Że wszystkie były.
Tak, wszystkie były, dokładnie. Czyli jeszcze będzie potrzeba tak trzy chyba boksy, będzie mieć szesnaście kolorów, dwadzieścia, coś takiego możecie napisać. E, tak jak jeszcze powiększymy tą całą farmę. I słuchajcie, udało mi się zrobić z Marcinem to, co chciałem zrobić w dzisiejszym odcinku. Nawet trochę więcej. Więc jestem naprawdę dumny. E, słuchajcie, widzowie, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Tobie dziękuję. Przepraszam, że nie było dzisiaj live'a o dziewiątej, ale po prostu nie daliśmy rady stać. E, więc słuchajcie, do zobaczenia jutro o dziewiątej. Piszcie nam, mi i Marcinowi. O, tu jesteś tutaj, stary. Piszcie, co mamy zrobić na odcinku. Zapraszamy do Instagramy nasze, gdzie możecie znaleźć nasze wspólne zdjęcia piękne. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.